Nie.
Ten zbiornik paliwa?
Co? Paliwa płyną? Co?
Zapasowy.
To telewizja normalnie.
Dzisiejsza akcja jest kolejnym etapem poszukiwań obydwu zaginionych mężczyzn. Płetwonurkowie sprawdzają wody zalewu w Sieniawie. Bierzemy pod uwagę możliwość, że jadąc do Wernejówki mężczyźni mogli ulec nieszczęśliwemu wypadkowi i mogli wpaść do tego zalewu. Płetwonurkowie ze Straży Pożarnej i policji sprawdzą okolice tych miejsc, gdzie byłby możliwy taki wypadek. Jeżeli warunki pogodowe na to pozwolą, doleci do nas również śmigłowiec ze Straży Granicznej Przemyśla. W tej chwili w Przemyślu pogoda nie sprzyja startowi maszyny.